Chwała Tobie, Chryste.
Żyjemy na co dzień otoczeni innymi ludźmi. Żyjemy w różnych środowiskach, jesteśmy otoczeni przez naszą rodzinę na co dzień w domu, jesteśmy otoczeni ludźmi w pracy, w szkole, na studiach, w miejscach, gdzie przebywamy w ciągu danego dnia. I często sobie nawet nie zdajemy sprawy, jak nasze życie jest pełne naszych win, naszych błędów, naszych grzechów, które wpływają na relacje między ludźmi, a w konsekwencji na całą wspólnotę danych osób, wśród których się obracamy. I moglibyśmy powiedzieć za słowami dzisiejszego psalmisty: kto jednak widzi swoje błędy, oczyść mnie z błędów przede mną ukrytych. I sobie często nawet nie zdajemy właśnie sprawy z tego, że w postępowaniu wobec bliźniego, wobec drugiego człowieka jesteśmy pełni pychy, egoizmu, a te nasze wady wpływają właśnie na relacje między nami, między ludźmi. I tak na przykład potrafimy postępować egoistycznie, zazdrośnie w momencie, kiedy na przykład posiadamy coś wspaniałego, coś dobrego, posiadamy dobry samochód i okazuje się, że ktoś z naszych bliskich, ktoś z naszych sąsiadów, jakiś przyjaciel kupił sobie lepszy samochód od nas. I do tej pory, kiedy wydawało nam się, że my mamy ten lepszy samochód, ten fajniejszy, który na co dzień nam się bardzo przydaje, który jest nam bardzo użyteczny, a w momencie, kiedy widzimy coś lepszego u drugiego człowieka, to już potrafimy nieraz zapomnieć o tym, co dla nas było dobre i zaczynamy zazdrościć tego, co ktoś posiada lepszego. I to nic, że do tej pory wszystko nam się układało, że nam samochód bardzo pomagał w życiu codziennym, ale zaczynamy zazdrościć tego lepszego, który wydaje nam się czymś fajniejszym u kogoś innego niż u nas. I pojawia się w naszych relacjach zazdrość, egoizm, pożądanie. I to nie jest tylko tak z rzeczami materialnymi, również niematerialnymi. Na przykład darami, które otrzymujemy od Pana Boga, umiejętnościami, jakimiś talentami, które posiadamy. Póki one w życiu codziennym przynoszą nam jakiś zysk, korzyść, satysfakcję, poczucie spełnienia, wszystko jest w porządku. Ale jeżeli ktoś inny posiada inne talenty, które w naszych oczach są bardziej wartościowe niż te nasze, znowuż potrafimy zazdrościć. Ktoś, powiedzmy, osiąga ten sam sukces co my, mniejszym nakładem sił. Mniej musi włożyć swojej pracy, ponieważ przychodzi mu to z większą łatwością. Już wtedy zazdrościmy komuś jego talentów, jego zdolności, żeby osiągnąć ten sukces.
I tak samo jest również w naszym życiu wiary, w naszej wspólnocie Kościoła, w której jesteśmy połączeni poprzez Chrzest Święty. Potrafimy oceniać czyjąś wiarę przez własny pryzmat. Jeżeli chodzimy na przykład co tydzień do kościoła w niedzielę na mszę świętą, jeżeli uczestniczymy również w mszy świętej w ciągu tygodnia, uczestniczymy w różnych nabożeństwach, regularnie się modlimy, przystępujemy do sakramentów świętych, potrafimy często uważać się za kogoś lepszego w naszej wierze niż ktoś inny, kogo znamy jako tego, który chodzi rzadziej do kościoła, który spowiada się nieregularnie i potrafimy oceniać jego wiarę jako tą gorszą, że jest to coś gorszego w porównaniu z tą naszą wiarą, którą my gorliwie wyznajemy i praktykujemy w życiu codziennym. A wspólnota Kościoła jest wspólnotą, w której przebywamy na co dzień i powinniśmy się umacniać. Kościół daje przeróżne formy wyznawania naszej wiary. Kościół daje różnorakie formy uczestnictwa w życiu Kościoła dla nas wszystkich. Różne wspólnoty, różne duszpasterstwa, miejsca, w których możemy się odnaleźć i podążać właśnie ku zbawieniu właśnie poprzez te wspólnoty. A niejednokrotnie należąc do jednej wspólnoty, potrafimy oceniać inne jako znowuż te gorsze, te, które bardziej wymyślają różne rzeczy, udziwniają wiarę, które są nie po naszej myśli po prostu, z którymi się nie zgadzamy, których może nie rozumiemy. I tak na przykład jedni się odnajdują we wspólnotach o duchowości maryjnej, inni w tych wspólnotach o duchowości eucharystycznej, lub ci są też również tacy, którzy odnajdują w sobie pobożność tak zwaną ludową, różne nabożeństwa, litanie, które odbywają się w Kościele, które są prowadzone i w ten sposób ktoś potrafi się modlić i skupić na modlitwie, na wychwalaniu Pana Boga. Inni z kolei potrafią się odnajdywać we wspólnotach, które są związane z rytem mszy świętej tak zwanej trydenckiej, przedsoborowej. Dla innych bardziej odpowiednie są wspólnoty czy neokatechumenatu, czy wspólnoty odnowy w Duchu Świętym. Wszystko to, co po Soborze Watykańskim II w Kościele zaczęło powstawać. A tak naprawdę zamiast patrzeć na te różnice, na te wszystkie rzeczy, które dzielą te wspólnoty, które dają powód, żeby oceniać, że te są lepsze, te są gorsze, w tych się bardziej odnajdujemy, w tych mniej, powinniśmy skupić się na tym, że Kościół daje nam różnorodność tych wszystkich wspólnot po to, żeby każdy odnalazł swoje miejsce w Kościele, żebyśmy jako wspólnota nie szukali wśród nas identyczności tego, co sprawia, że moglibyśmy być tacy sami. Ponieważ we wspólnocie nie chodzi o to, żeby ludzie byli tacy sami, żeby byli kopiami siebie nawzajem, ale żeby wspólnota dążyła w tym samym celu. A celem nas, ludzi wierzących, członków Kościoła powszechnego, jest dla nas zbawienie. Jest dla nas osiągnięcie nieba i oglądanie Pana Boga twarzą w twarz po naszym życiu ziemskim. A na tej drodze ku zbawienia właśnie te wspólnoty potrafią nas umocnić i sprawić, że będziemy siebie nawzajem ubogacać w drodze ku zbawieniu. A tak jak czytamy w dzisiejszej Ewangelii, czy w pierwszym czytaniu z Księgi Liczb, często potrafi ta różnorodność wzbudzać w nas jakąś niechęć i strach, lęk przed innymi, zazdrość. W Księdze Liczb czytaliśmy dzisiaj, jak prorocy, którzy otrzymali ducha do prorokowania, przyszli do Mojżesza i mówili o dwójce innych ludzi, którzy również prorokowali, a nie byli z tymi pozostałymi prorokami, kiedy otrzymali oni ducha do prorokowania. Z kolei apostołowie Pana Jezusa, którzy przebywali z Nim na co dzień, przez lata Jego ziemskiej działalności podążali z Nim każdego dnia, czynili z Nim również cuda, uzdrawiali, wypędzali złe duchy. Zwrócili uwagę na człowieka, który nie podążał z nimi, który nie był w gronie ich 12, a również czynił te same znaki w imię Pana Jezusa. I tak samo właśnie nieraz możemy złowrogo patrzeć na kogoś, że ktoś głosi również Słowo Boże, że ktoś również angażuje się w taką działalność duszpasterską Kościoła na inny sposób niż my to robimy. I na przykład starsi mogą myśleć o młodych, a co młodzi wiedzą o Kościele, a co młodzi wiedzą o życiu, że są tacy nowocześni, że wprowadzają zmiany w tradycję Kościoła, w pewne rzeczy, które zostały przez lata uformowane. Z kolei młodzi patrzą na grupy starszych osób w Kościele jako te, które są zamknięte na młodość, na to, co jest współcześnie potrzebne Kościołowi. I tak nawzajem jedni patrzą na drugich, chcąc jak gdyby wykluczyć siebie nawzajem z tej działalności duszpasterskiej w Kościele. A tak naprawdę zapominamy o tym, że na Chrzcie Świętym my wszyscy, ludzie wierzący, otrzymaliśmy tego samego Ducha Świętego, który nas umacnia i który nas zachęca i mobilizuje i właściwie upoważnia do tego, że wszyscy powinniśmy odpowiadać za Kościół, za budowanie naszej wspólnoty i za głoszenie Ewangelii innym ludziom. I to nie jest tak, że tylko osoby duchowne, księża, zakonnicy mogą głosić Ewangelię, tylko każdy z nas może się zaangażować i zanosić Pana Boga innym. I znowuż, część z nas potrafi poprzez swoje talenty, zdolności głosić właśnie Słowo Boże, nauczając, tworząc wspólnoty, angażując się w takie życie we wspólnotach. Ktoś, kto ma mniej zdolności ku temu, może sobie pomyśleć, że on nie może, nie ma czym głosić Słowa Bożego.
Ale tak naprawdę można się zaangażować również w głoszenie i zanoszenie Ewangelii innym poprzez świadectwo swojego życia, poprzez życie zgodnie z przykazaniami Bożymi, z tym, czego naucza nas Pan Jezus. I poprzez własne świadectwo życia, postępowania możemy również głosić Ewangelię. Pan Jezus dzisiaj w Ewangelii podaje za przykład podanie kubka wody drugiemu człowiekowi, który jest spragniony. Czyli nawet taka prosta rzecz może być świadectwem czynienia czegoś dobrego w imię Pana Jezusa. Nie trzeba czynić wielkich rzeczy, wielkich dzieł tworzyć. Wystarczy na co dzień pokazać swoim życiem, swoją pomocą innym, że jest się dobrym człowiekiem i pokazać przez to Pana Boga drugiemu człowiekowi. A właśnie niejednokrotnie te nasze jakieś podziały, to nasze krzywe patrzenie na innego człowieka bywa wręcz przeciwnie, zgorszeniem, o którym również Pan Jezus dzisiaj mówi w Ewangelii. I często ktoś patrząc na nas, ludzi wierzących, może pomyśleć, że skoro u nas są takie podziały między nami, to to bywa dla ludzi również zgorszeniem. Dla tych, których moglibyśmy sprowadzić do Kościoła, zniechęca do przyjścia do Kościoła. Dlatego powinniśmy modlić się dla nas wszystkich o tą jedność, o którą modlił się również Pan Jezus przed swoją śmiercią w wieczerniku, żeby ta jedność panowała wśród Jego apostołów, ale również wśród wszystkich tych, do których oni zostaną posłani i wszystkich tych, którzy uwierzą w Pana Boga dzięki Jego uczniom. A ta jedność będzie możliwa tylko wtedy, kiedy będziemy patrzyli na siebie nawzajem z szacunkiem, niewrogością, z miłością, kiedy będziemy szukali tego, co nas jednoczy, a nie tego, co nas dzieli. Kiedy będziemy patrzyli na naszą działalność, na starania innych w kontekście patrzenia na życie wieczne, na zbawienie. Amen.
Wierzę w jednego.